Istnieją pewne takie grupy artystyczne, czyli nieformalne zrzeszenia malarzy, którzy mają jakby podobny artystyczny światopogląd albo reprezentują podobne idee. I ta nasza grupa nazywa się Visionirique Ètrange. To znaczy, Visionirique to jest takie trochę sztuczne słowo stworzone z dwóch, z wizją i onirique, czyli marzenia senne albo wizje senne, wizje oniryczne, a étrange to jest jednocześnie dziwny, ale jednocześnie obcy, czy też obcokrajowiec, więc to wskazuje też na taki międzynarodowy charakter tej grupy. Innymi słowy, malarze, którzy mają dziwne wizje, czyli de facto nawiązują do tradycji surrealizmu, czyli do eksplorowania podświadomości, marzeń sennych, do jakichś nieoczekiwanych, zaskakujących skojarzeń, do mitów, do takich tradycji mistycznych, czasami ezoterycznych, czasami religijnych. No i właśnie tego typu malarstwo możecie Państwo tutaj oglądać.